Motodziennik wspiera portal ogłoszeniowy samochody kropka p l, na którym zamieszczenie ogłoszenia kosztuje dziesięć złotych, niezależnie od wartości auta. Wspiera nas również AutoDNA, dające możliwość sprawdzenia auta przed zakupem po numerze V I N oraz producent mierników grubości lakieru Prodig Tech. Dzień dobry Państwu, Jacek Balkan, to jest Motodziennik Używane, program, w którym dokładnie sprawdzamy jeden egzemplarz konkretnego modelu, ale również robimy przegląd rynku, od którego dzisiaj zaczynamy. A na pierwszy ogień pójdzie auto podesłane przez pana Marcina. To bardzo ładna Meganka dwójka, znana jako Żelazko. Koniec produkcji, dwa tysiące ósmy rok i prawie najlepsza możliwa konfiguracja. Benzyna dwa zero turbo, sto sześćdziesiąt koni, skrzynia manualna. Prawie, bo do wersji dwieście dwadzieścia pięć koni trochę brakuje, ale i tak zaskakująco przyjemnie się tym jeździ. Przebieg to sto osiemdziesiąt tysięcy kilometrów, cena dwadzieścia tysięcy złotych. Kolejna propozycja to znalezisko od pana Olka. Dziękujemy. Jest to Volvo S sześćdziesiąt pierwszej generacji, dwa tysiące ósmy rok, benzyna dwa zero turbo, sto osiemdziesiąt koni ze skrzynią manualną. Piękne, zadbane wnętrze i bardzo niski przebieg, zaledwie sto siedemnaście tysięcy kilometrów. Cena to dwadzieścia dziewięć tysięcy siedemset złotych. Mercedes klasy S widz nam podesłał? Oto on. Jest to Locha, czyli W sto czterdzieści, w dodatku w najmocniejszej, najwspanialszej wersji sześćset, co oznacza, że pod maską pracuje silnik V dwanaście, sześć litrów pojemności, prawie czterysta koni. Auto jest z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku, ma czterysta tysięcy przebiegu, nie ma gazu. Cena to sześćdziesiąt pięć tysięcy złotych. I przechodzimy do konstrukcji nieco popularniejszych, nieco młodszych. Fiat pięćset, polski salon, dwa tysiące ósmy rok i silnik jeden dwa pod maską oraz bardzo niski przebieg, sześćdziesiąt sześć tysięcy kilometrów. Jest to wersja P O P, a cena to dziewiętnaście tysięcy osiemset złotych. Kolejne Volvo przed nami, tym razem X C sześćdziesiąt z dwa tysiące dziesiątego roku. Polska dystrybucja, dwieście trzy tysiące przebiegu i motor dwa cztery diesel pod maską, sto sześćdziesiąt trzy konie. Do tego skrzynia manualna i napęd na cztery koła. Auto jest bezwypadkowe, na zdjęciach wygląda lepiej niż dobrze i chyba zostało bardzo przyzwoicie wycenione, bo na czterdzieści dwa tysiące złotych. I na koniec coś prawie nowego. Seat Leon czwartej generacji z dwa tysiące dwudziestego roku. Pod maską silnik jeden pięć benzyna, sto pięćdziesiąt koni, skrzynia manualna, polski salon, czysta historia i bardzo niski przebieg, sześćdziesiąt trzy tysiące kilometrów. Auto jest od pierwszego właściciela, wersja wyposażenia to Excellence, a cena to osiemdziesiąt dziewięć tysięcy złotych. Korek z ogłoszeń, które Państwo do nas podsyłali, nieco rozładowałem. Jeżeli o czymś zapomniałem, to bardzo przepraszam i proszę o ponowny kontakt. A teraz przechodzimy do sprawdzenia auta używanego. W tej części programu mamy dwa lokowania produktów. Firmę Prodig Tech, która produkuje mierniki i która dla Państwa, dla widzów Motodziennika ma dwudziestoprocentowy rabat. Szczegóły w opisie filmu. Mamy też lokowanie firmy AutoDNA, która umożliwia sprawdzenie używanego samochodu po numerze V I N. Tutaj mamy piętnastoprocentowy rabat dla widzów Motodziennika. Szczegóły również w opisie filmu.
Suzuki Swift to auto nierozerwalnie związane z przełomem lat osiemdziesiątych i dziewięćdziesiątych w naszym kraju oraz ostatnią dekadą dwudziestego wieku. Premiera modelu, jednocześnie pierwszej generacji Swifta, to rok tysiąc dziewięćset osiemdziesiąty trzeci. trzy i pół metra długości, na pierwszy rzut oka, na drugi też, nie wiadomo czy to Honda, czy Nissan jakiś, czy może mała Toyota. I to bardzo charakterystyczna cecha japońskich aut z lat osiemdziesiątych, czyli brak charakterystycznych cech. Wyglądają te samochody niemal tak samo, niezależnie od segmentu. Pierwszy Swift był u nas co najwyżej ciekawostką, ale drugi i trzeci to samochody niemal wściekle popularne z dwóch powodów. Pierwszy to bardzo uniwersalny charakter konstrukcji. Pięciodrzwiowe nadwozie albo zgrabny sedan obiecywały sporo miejsca w środku i były to samochody dość przyjemne dla oka. Drugi powód był taki, że samochody te były relatywnie tanie, a miały japoński znaczek. Choć tak naprawdę od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku Suzuki Swift, wszystkie Suzuki Swift dostarczane do naszego kraju produkowano na Węgrzech. Choć sama fabryka powstała w roku dziewięćdziesiątym pierwszym, to dość długo się rozkręcała. W roku dziewięćdziesiątym trzecim złożono tylko dziesięć tysięcy Swiftów, w kolejnym dwadzieścia tysięcy, a we wspomnianym dziewięćdziesiątym szóstym już ponad pięćdziesiąt tysięcy. Jaka była druga, trzecia generacja auta? Jeśli pochodziła z Węgier, była najczęściej kiepsko zmontowana. Odstające wykładziny, umiarkowanie spasowane blachy, które o ile auto miało jakieś przygody blacharskie lub lakiernicze, bardzo szybko korodowały. Jednak samochód ten miał też sporo zalet. Był bezawaryjny, niezależnie od wersji silnikowej, bardzo oszczędny, niezależnie od wersji silnikowej, a że Swift ważył siedemset pięćdziesiąt kilogramów, to auto bardzo sprawnie przyspieszało, a w wersji G T I silnik jeden trzy, sto koni, wręcz latało. I co ciekawe, silnik ten posłużył Suzuki do budowy supermotocykla lat dziewięćdziesiątych, ikonicznej już Hayabusy, choć tam koni było jeszcze więcej, bo sto siedemdziesiąt. Swiftem, zwłaszcza po mieście, naprawdę przyjemnie się jeździło, zwinne, szybkie, oszczędne auto. Dopiero w trakcie kolizji okazywało się, że zrobione z papieru. Europejska konkurencja była pod tym względem znacznie rozsądniej zaprojektowana. Co ciekawe, druga i trzecia generacja Swifta konkurowała w swoich czasach w zasadzie z wszystkim, co było tanie. Skoda Felicja była trochę większa, trochę lepiej wyciszona i ogólnie zrobiona, ale więcej paliła i gorzej przyspieszała. Daewoo Lanos odebrał Suzuki wielu klientów, ale Swift konkurował też na przykład z Polonezem, o pół metra dłuższym i wyraźnie tańszym. W roku dwutysięcznym nowy Swift kosztował trzydzieści tysięcy złotych, tyle samo co Fiat Siena, Lanos, Łada Samara kosztowała dwadzieścia pięć tysięcy, a najtańszy Polonez dwadzieścia dwa tysiące, ale Astra Sedan już trzydzieści pięć tysięcy, a Golf cztery prawie pięćdziesiąt. Trzecia generacja Swifta pod koniec produkcji była już samochodem bardzo przestarzałym, a kolejna, czwarta, dostępna od lutego dwa tysiące piątego roku, nazywana była nie bez przesady rewolucją ze względu na nowoczesną, bardzo zgrabną do dziś sylwetką. W końcu akceptowalny poziom bezpieczeństwa, cztery gwiazdki w testach Euro N C A P, Przyjemne wnętrze i przyjemne właściwości jezdne. To bez dwóch zdań udana konstrukcja, a jej niewątpliwy rynkowy sukces to po części zasługa kampanii reklamowej. Globalnie zaangażowano do niej Cristiano Ronaldo, a lokalnie Joannę Brodzik. Swift dostępny był z silnikiem diesla, fiatowskim jeden trzy Multijet siedemdziesiąt pięć koni, Unikamy oraz jednym z trzech silników benzynowych do wyboru. jeden trzy dziewięćdziesiąt dwa konie, najpopularniejszy, jeden pięć sto dwa konie oraz w odmianie Sport jeden sześć sto dwadzieścia pięć koni. Suzuki już w latach dziewięćdziesiątych udowodniło, że potrafi zrobić żwawe G T I, a Sporciak był rozwinięciem tej idei. W porównaniu z europejską konkurencją, Corsą O P C choćby z silnikiem turbo, Swift był słaby, ale nadrabiał świetnym układem kierowniczym, czułym i precyzyjnym, doskonałą pozycją za kierownicą i sztywnym zawieszeniem oraz bardzo dobrze dobranym przełożeniem skrzyni biegów. To jedno z tych aut, w których zwykła przejażdżka po bułki zmienia się w przygodę. I właśnie Swifta czwartej generacji dzisiaj sprawdzimy. Najstarsze egzemplarze mają już prawie dwadzieścia lat i z takiej perspektywy można już coś powiedzieć o tym, czy to udana konstrukcja, czy nie. A jak jest ze Swiftami? No i tak, i nie. Swiftów oglądamy każdego roku piętnaście dwadzieścia, czyli niewiele, ale wśród nich zdarzają się co najwyżej dwa, trzy zachwycające egzemplarze, takie bez większych zastrzeżeń, co najwyżej do drobnej estetyki, typu polerowanie lamp czy wypranie wnętrza. I to chyba nie jest dobry wynik. Największym problemem jest oczywiście korozja, zwłaszcza od spodu. Podłoga, progi, poszycia zewnętrzne rdzewieją rzadziej, chyba że auto miało jakieś kolizje i było szlifowane lub grzane palnikiem. I tak z naszych obserwacji nie ma reguły. Oglądaliśmy piętnastoletnie egzemplarze, które powinny trafić do zgniatarki, ale zdarzają się też takie, w których rdzy jest niewiele i jest ona naprawdę powierzchowna. Przed zakupem trzeba to obowiązkowo sprawdzić. Lakiery metaliczne są zdecydowanie bardziej trwałe, podstawowe szybko blakną, a od strony mechanicznej chyba największy problem to skrzynia biegów. Biegi ciężko wchodzą, wypadają albo skrzynia wyje. Przy większych przebiegach dwieście plus zdarzają się wycieki oleju z silnika, głównie w miejscu łączenia ze skrzynią. Problemy z elektryką? Czasem. Z silnikiem? To już naprawdę sporadycznie. To jest trochę przereklamowana konstrukcja, jeśli mam być szczery. Po japońskim aucie większość oczekuje jednak trochę więcej, jeśli chodzi o bezawaryjność. A jak wypadnie nasz dzisiejszy bohater? Oto on, dwa tysiące dziewiąty rok, pięciodrzwiowe nadwozie, pod maską motor jeden trzy dziewięćdziesiąt koni, instalacja gazowa, przebieg to dwieście pięćdziesiąt tysięcy kilometrów, a cena to czternaście tysięcy złotych. Od czego zaczniemy? Od sprawdzenia V I N-u w bazach AutoDNA i jest tu kilka ciekawostek. Auto jest z Niemiec i sprowadzono je w dwa tysiące siedemnastym roku. Przebieg jest udokumentowany i nie widać historii szkodowej, więc jedziemy. Najpierw popatrzymy na auto z daleka, szukając niedoskonałości typu brak spójności kolorystycznej czy odstające panele, ale tu jest nieźle. A w szczególe mamy odstający zderzak przód, Liczne ślady miejskiej eksploatacji w postaci rys, obić, odprysków. Lakier na błotniku z tyłu ma minimalnie inną strukturę niż na drzwiach. Zderzak z tyłu też trochę odstaje, jest też trochę popękany. I jakieś kasztany zaatakowały dach, jest małe wgniecenie. Podsumowując tę część oględzin, jest tak średnio. Z trzech metrów ładne auto, z metra urok znika. Pomiary. Suzuki Swift nie jest autem ocynkowanym. Wzór z dachu to około dziewięćdziesiąt mikronów, wnęki trzydzieści mikronów. Na błotniku z tyłu faktycznie mamy jakąś drobną korektę, ale nie ma szpachli, tym bardziej śladów większej naprawy i to jedyne zastrzeżenie. Śruby bez śladów odkręcania, więc to bezwypadkowe auto. Klapa powoli zaczyna korodować, ale wnętrze jest w porządku. Jak na przebieg i rocznik to nawet bardzo w porządku. Jest czyste, schludne, nie jest poprzecierane. Pod maską płynu chłodniczego jest bardzo mało. Dookoła korka widać trochę oleju, być może to pozostałość po dolewkach, a na bloku widać też kilka zapoceń. Od spodu też je niestety wypatrzymy, w okolicach skrzyni biegów. Za to korozji jest bardzo mało. Progi, podłoga zdrowe, trochę powierzchownej korozji jedynie. Widziałem gorsze pięcioletnie Peugeoty. Pora na jazdę testową. Mamy tutaj kilka plusów i kilka minusów. Zawieszenie, układ kierowniczy, hamulce bez zastrzeżeń. Ale skrzynia bardzo hałasuje. Wyje na każdym biegu oprócz wstecznego i mamy też głośną pracę sprzęgła i delikatne poszarpywanie na gazie. Na benzynie jest w porządku. Podsumowując, ten egzemplarz jeździ, jeszcze pojeździ, ale wymaga też sporych inwestycji. Przede wszystkim trzeba przejrzeć skrzynię biegów, co wydaje się proste, to manual, ale o wiele łatwiej znaleźć dziś specjalistę od automatów. Skrzynie manualne po prostu się wymienia na używane. Tutaj może być z tym problem, bo to po prostu wadliwe skrzynie i nie wiemy, co się trafi. A ewentualna naprawa, wyjęcie, rozebranie, wymiana łożysk, synchronizatorów będzie kosztowała od trzech do pięciu tysięcy złotych. Przy czym same łożyska, komplet kosztują jakieś pięćset złotych, ale tak jak mówię, znalezienie mechanika przed czterdziestką, który kiedyś rozbierał manualną skrzynię biegów, chyba że od Astry Jotki, nie będzie takie proste, ze względu na to, że naprawa manualnej skrzyni biegów jest dość kosztowna. Jeżeli chcemy to zrobić naprawdę bardzo porządnie, to często jest bardziej kosztowna niż naprawa automatycznej skrzyni biegów. No chyba że chodzi o takie popularne modele, do których występują części zamienne, które, których nie trzeba kupować w A S O, gdzie jedno łożysko potrafi kosztować kilkaset złotych. To wszystko, co przygotowaliśmy na dziś. W tym tygodniu powinniśmy zobaczyć się jeszcze dwa razy. Zapraszam na bardzo ciekawe spotkanie z Tadeuszem Forbrotem oraz na test. Myślę, że zobaczymy się w piątek i w niedzielę. Kłaniam się pięknie. Do zobaczenia.